To takie, żeby, nie wiem, raz na 2 tygodnie, raz na tydzień, żeby sobie pograć. Może ktoś będzie chętny, to też będzie mógł to łączyć. Popatrz sobie, czy ci będzie pasowało. Aha, nie wiadomo która godzina, nadal ciemno jak w dupie. Oburącz. I szukamy jakiegoś zegarka albo budzika. Budziku, gdzie jesteś? Czy to był plecak, czy to... Nie, to rep. Plecak byłby przyjemniejszy. Oj, byłby. Ahoj, nie to barko. Cyk. Nie schodzimy. Do kuchni sobie coś opierdolić. To znaczy zjeść, ładnie mówiąc. Wiem, ale ja tutaj nie mówię, że będę zrezygnował z Minecrafta, ale żeby była lekka taka różnorodność, żeby, no wiesz, żeby nie było ciągle tego i tego samego i no, żeby nie było to samo ciągle. Na jaki serwerek to bym mógł na spokojnie sobie pograć jakieś ciekawe rzeczy. Te Bedwarsy były nawet przyjemne. Ale żeby tego, no wiesz, za bardzo nie męczyć. Mówi człowiek, który robił trzy razy pod rząd streama z Zomboida. No cóż. Ja jestem tego świadomy. Ale ciągle dążę do idealnego trybu wydawniczego na YouTubie. Dla mnie idealnego. Bo moja prawda jest bardziej mojsza niż twojsza. Jak Dzień Świra? Chyba tak. Z tego klasyka to pochodzi. Tą moją prawdą bardziej mojszą niż twojszą. <laughs> Myk. No ale jak już jakieś survivale na minecraftowych serwerach, to jak albo jak z jakimiś działkami, albo jak już, no to gildie... Kurde, z gildiami to ja bym nie chciał, bo ja zawsze miałem taką malutką gildię. I to mi wystarczało na 3 dni, zanim przychodzili i nas niszczyli, po prostu. Tak niszczyli, kiedy nas nawet nie było. Więc taki lekki niesmak pozostał.
Jak już no to bym jakieś działki bym pograł. Jak już nawet działki w normalnym świecie survivalowym, aby mieć jakąś ostoję, której nikt nie zniszczy. O kurde. Właśnie taki zwykły to... Ja już na takich serwerach się nagrałem i też trochę się nawkuwałem się na ludzi takich, co hehe, no cześć, to twój domek? <laughs> Raczej nie. <laughs> No właśnie dla takich ludzi to już taki niesmak mi pozostał przez takich ludzi. Ja. A, to jest bramka. To czekaj. A, od ulicy wchodziłem. Okej. Czyli tutaj jest fajny domek, tam też jest fajny domek chyba w miarę. Okej, pójdziemy z tej strony. I wchodzimy jak do siebie. Tylko że jest tutaj ciemno. Bardzo ciemno. Ale na górze chyba jest światełko. Nadziei. O, jest. To mi się podoba. A jak już taki zwykły survival bez pluginów, to na jakimś w miarę prywatnym serwerze. Żeby za bardzo nie było jakichś nieprzyjemnych sytuacji. Okej. Cyk, cyk, cyk. Nic ciekawego tutaj nie ma. To mnie smuci. O, budzik. Która godzina? 5:20. A, ale tutaj już schody działają. Ciekawe. Ja myślałem, że to jest zombie, a to jest manekin. Ten strach. No dobra. Nic. A tutaj? Nic. Dobra, idziemy tędy. Okej, jakieś mieszkanko na poddaszu. Piecyk. Okienko.
Nic ciekawego. No, lodóweczka. Piwko. W całości. Po czemu by nie? Myk. Nic ciekawego nie ma. Okej. O, zaczyna się. Tyk, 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 tyk. Myk, myk, myk. Okej, to można rozmontować jeszcze. No, gotowanie. My sobie szkolimy. Przy okazji słuchając, jak tutaj jakąś rybkę robić. Myk, myk, myk. A tam nic. Jakieś nożyczki, pudła. Żeby coś ciekawego było. A nie ma. Smutny. O! O. Kapustka? No nie, pomidor. Dla mnie ziemniak, kapustka. To są najlepsze tutaj warzywka. To jest zmęczenie? Dziwne. Okej, a tutaj co jeszcze tutaj mamy? Gwoździe. I nic. Niestety. Co by tu ciekawego jeszcze poszukać. Tutaj nic nie będzie, tutaj jakieś mieszkanko było. Ale z łóżkiem. O ile dobrze widziałem. No, w miarę normalne łóżko. A to śpimy. Śpi. Halo? Czemu nie chcesz spać? Dziwne. No to zejdziemy na dół, może będzie bardziej normalne łóżko. Bo tamto, jak widać, chyba jakieś nienormalne było. A tutaj będziesz spał? A tutaj już śpi.
Okej. Zegarka nawet nie ma. Kobieta, czy tam facet. Okej. Nic nie ma, no to lecimy dalej. O, 4 osoby już są. To mi się podoba. Kiedy tak dawno było tyle osób na streamie? Dawno. Ale tak trochę słuchałem wszelkiego... No w sumie ostatnio z dupy wypuścił właśnie ten filmik kolejny o algorytmie na YouTubie. Co oznacza, że po części Makłoś mi zabił kanał i po części sprawił, że żyje mój kanał. I to jest taki paradoks. Ciekawy paradoks. Jednym słowem. <laughs> Ale też to życie mojego kanału też się ja dokładam. A ostatnio jakoś nie paliłem się do tego, żeby jakoś się go trzymać przy życiu. To jest moje lenistwo. Tak, jestem leniwą pulwą. Ale pora to zmienić. Czasy się zmieniają. I pora przestać być leniwą pulwą. Okej. Pora tutaj zatańczyć. I rozmontować tutaj wszystko, co widać. Raczej ożywił i zabił. Ponieważ jak coś jest takim wirarem, po prostu bardzo fajnym filmikiem w oczach YouTube'a, tam miliony wyświetleń i tak dalej. I później YouTube patrzy na ciebie i widzi, ej, a czemu zrobiłeś tylko 100? I tak patrzę, czyli jesteś zły, czy pora ciebie zakopać. I tak to wygląda. Pora to podnieść. Czyli najlepiej dla kanału, jak mieć stały poziom wyświetleń. Bo wtedy tak YouTube do ciebie nie przyjdzie takie: ej, czemu raz zrobiłeś lepszy film, a teraz robisz takie gorsze? No to teraz ciebie ukryjemy.
Taka jest prawda. Według słów, według obserwacji i słów z dupy. To ja tutaj się powołuję na jego filmik o tym. Chyba coś tam, algorytm YouTube'a, czy jakoś tak. On taki ostatnio wrzucił filmik. Drugą część tego filmika to wrzucił rok temu. Okej. Deska na podłogę. I podnosimy dalej. Żeby zobaczyć pełną okazałość tego strychu. Ech, kartony, kartony, kartony. Kartuny, może można by nawet powiedzieć. Hihi. Okej. Chowamy tutaj to z powrotem. I jak widać, nic ciekawego. Tutaj już się przekopałem, tutaj też się przekopałem. To i lecimy dalej. Szukając szczęścia w tym świecie pozbawionym nadziei. Czyli w Polsce. <laughs> Jak te żarciki mnie dzisiaj się trzymają? No i trzymają się. Okej, czyli tego nie mogę otworzyć, ale mogę przez płot przejść. I takie tu, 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 tu. I myk po głowie, i myk, i myk. Aby dobić. Okej. O, wstała. Pijana. I myk. Jeszcze mocniej. I jeszcze mocniej. No, przydałoby się trochę pospać. Ponieważ ja już takie mało lepiste lepy daję dla tych zombiaków. Użyj odłamki szkła. Czyżby tutaj będzie pusty domek? Pusty domek.
Tu, tu, tu. Może tutaj będzie lepiej. Myk. Okej. Już powoli lepiej widać. Jakieś zarysy cywilizacji. Tylko dobi. I dwóch naraz. A masz. Okej, mamy to. Ciało jest... O, zegarek. Budzik ma? Czy nie ma? Nie ma. A to włóż. Na lewą. Tutaj na prawą. Coś jeszcze ciekawego było? Myk, myk. I kobietę. Jak należy, z kijem po twarzy, w koszulce żonobijki. I myk. I kolejnego. Sporo tutaj tych zombiaków się narobiło. Piękne. Piękne. Ja już myślałem, że tam się czaił. Ja już odruchowo uciekałem. Okej, jakieś jedzonko. A nie alkohol. No cóż. Nie ma. A to wchodzimy my na górę. I jeszcze wyżej. Okej, 16 godzina. Jakoś ujdzie. Myk. I jeszcze wyżej. I pewnie tutaj będzie dziurawy sufit. A skąd ja to wiedziałem? No więc zobaczmy po pokojach. A, pusto. Czyli można było się spodziewać, że to tutaj będzie dziurawy sufit. Niestety. I teraz na dół schodzić. No trochę to zajmie. Myk, myk, myk. No to ryzyko, jeżeli jeszcze tutaj jesteś, to jakaś średnie na koniec roku. Myk. O, udało się przez okienko. Myk. Aż przypomina się American Pie. To dobre.
Ała. Trochę po oczach bił. O, ma jakiś plecaczek. Może się przydać. Na ziemię. I dwóch naraz. O, cyk. I myk. Załóż na plecy. Przyda się.
Dobry harnaś, ale zbój.
Harnaś.
Dobry
Okej. Zaraz by się przydało się gdzieś przenocować. Najlepiej pod dwoma warstwami drzwi. O, tutaj na przykład. Ojej, oj, słabiutko, jak nie liczyłeś. Okej, powoli podejść, bo pewnie on... Okej, tutaj do mnie się nie dobijają, więc jest dobrze. Trochę poczekamy. Nie wiem. Do 18. No kurde. Kto tutaj taki raban robi? Ajajaj. Okej. Tego zadrapanie. Szybko ukrywamy się, ukrywamy się. Nie tutaj. Tylko tutaj. Bierzemy jakiekolwiek ubranie. Potrzyj ubranie. Okej, to tylko zadrapanie, więc jest dobrze. Kawałek materiału. Okej, jakoś chyba przeżyjemy to. Chyba. Tutaj była kuchnia. W kuchni się na chwilę zamkniemy. A niech będzie zjeść te tofu. Okej. Okej, tam nie dojdziemy.
Jeszcze jedne drzwi mogę... Okej. To w ogóle niczego nie mamy. Okej. Może trochę uda nam się przespać. Raczej nie. Ale to chyba parter jest. To nie był parter. Ale ucieczka wykonana! Żyjemy! Udało się. Może trochę złamany. Może prawie nieżywy. Ale żyjemy. Ja cię. Zawsze to muszą być jakieś zombie. Weź i teraz takiego dobi. Tak praktycznie umieram. Z wycieńczenia. Po prostu tu jeszcze, nie wiem. Potrzyj na to. Przyda nam się. To nieco. Mam nadzieję, że tutaj na pięterkach będzie można. Okej, drzwi odblokować może trzeba. Na przyszłość. Bo przyszłość jest niepewna. Okej, jakaś tam latarka, lampa, czy jakieś inne świecące coś. Okej. Ja chyba tutaj chodziłem, mi się wydaje. O, to nam się. Nie wiem skąd. A, nitki pewnie z ubrań. A. Świeciły? Okej. No dobra. Łuniu. Zamykamy się. I w kim? Odpocząć trochę chociaż.